W ostatnim filmie, który wyszedł na tym kanale, powiedziałem, że wojna, wojny obydwie światowe toczyły się tylko na kontynentach Starego Świata. No i do, do druga wojna światowa oczywiście na terytorium oceanów, oceanów i wysp, zwłaszcza Pacyfiku. No i taką wyspą jest właśnie między innymi NowaGwinea. Yy, oczywiście wiem, że NowaGwinea zalicza się do szelfu kontynentalnego australijskiego, no ale jest to wyspa. Jest to podobna sy-, to nie jest kontynent australijski. Jest to podobna sytuacja jak z Grenlandią i z tym, że Grenlandia nie powinna się zaliczać do kontynentu, zalicza się do kontynentu północnoamerykańskiego, ale jest to wyspa. Z tym, że z Nową Gwineą jest teraz o tyle bardzo ciekawa sytuacja i tu dochodzi jeszcze atak, też atak na PearlHarbor, na PearlHarbor położony port na Hawajach amerykański. Tylko że ciężko powiedzieć, no i Japończycy oczywiście też zajęli część Nowej Gwinei. Zajęli między innymi całą tą część, która należała do Indii Holenderskich, wschodnich Indii Holenderskich, czyli całą zachodnią część wyspy. I teraz w momencie drugiej wojny światowej yy, z obydwoma częściami wschodnimi Nowej Gwinei, bo to są dwie w tym czasie jeszcze, jedna jest, jest północna, druga południowa, części wschodnie Nowej Gwinei. One tworzą z części północnej, która była kolonią niemiecką wcześniej, jest stworzone terytorium O N Z pod mandatem, pod zarządem Australii. Natomiast z terytorium byłej kolonii brytyjskiej jest stworzone terytorium Papui, które jest de facto w tym czasie kolonią australijską, dlatego że jest terytorium zewnętrznym. To nie jest w tym czasie kolejny stan Australii, to jest trochę tak jak z, z właśnie z Hawajami, które w czasie drugiej wojny światowej też jeszcze nie są stanem, tylko są terytorium zależnym Stanów Zjednoczonych. Więc w ogóle ciężko powiedzieć, żeby był, zostało zaatakowane jakieś pa-, terytorium jakiegoś państwa nawet, które leży na Nowym Świecie. Takie stricte, stricte, typu no nie został z, z, nawet żaden stan zaatakowany, ani sta-, ani Stanów Zjednoczonych, ani amerykański leżący na kontynencie północnoamerykańskim, ani australijski leżący na kontynencie australi-, australijskim. Tutaj w tym momencie wy-, wyświetlę mapkę, jak terytoriów, które Japończycy zajęli.
No więc moim zdaniem tutaj się obroniłem. No moja teoria jest obroniona, dlatego że wojna, wojny światowe nie toczą się na terytorium kontynentów Nowego Świata, na terytorium żadnego kontynentu Nowego Świata, ani na terytorium Ameryki Południowej, ani na terytorium Ameryki Północnej, ani na terytorium Australii. Co ciekawe, po drugiej wojnie światowej w Nowym Świecie też, co tam jest? Jest wojna o Falklandy. Falklandy są wyspą. Także to też nie jest. Jest, jest interwencja amerykańska na Grenadę, wyspa na Morzu Karaibskim. Także <laughs> tutaj kontynenty Nowego Świata jakby nie są dotknięte. I, i, i tutaj to właśnie fajnie pokazuje, jak ten nowy świat jest poukładany, że to się gdzieś tam ułożyło w czasie kolonizacji w porównaniu do Starego Świata, gdzie jest dużo większy miszmasz etniczny, jest to znacznie dużo mniej poukładane. Tak jak chociażby bieżąca sprawa Palestyny, no i tych wszystkich państw nieuznawanych, o których mówiłem w poprzednim filmie. Dlaczego na początku tego filmu wspomniałem o Grenlandii? No dlatego, że odnosząc się jeszcze do drugiego i do trzeciego filmu z serii o kontynentach Starego i Nowego Świata, które wyszły na moim kanale, gdy to rozważam właśnie, czy kolonizację wikińską na Nowej Grenlandii jeszcze przed Kolumbem właśnie można uznać jako dopłynięcie Wikingów do Ameryki Północnej. No i takich dowodów nie ma na to, że oni dotarli do kontynentu stricte północnoamerykańskiego. No, natomiast pewne jest, że już, już, już przed Kolumbem, to ze czterysta lat przed Kolumbem byli, na, byli po prostu, mieli osady na Grenlandii. I tutaj teraz właśnie to jest tak z tą Grenlandią. Do tej pory Grenlandia jest terytorium zależnym Danii, więc to jest tak samo trochę jak z tymi właśnie Hawajami jeszcze przed, w czasie drugiej wojny światowej, zanim były stanem, i z tym terytorium yy, Papui, które było po prostu terytorium zewnętrznym Australii. No bo, bo chyba nikt nie myśli obecnie na przykład o Danii, że Dania jest państwem położonym na dwóch kontynentach, na, w Europie i w Ameryce Północnej. Ja bym powiedział, że Dania jest państwem położonym w Europie i na wyspie, która leży w Ameryce Północnej, w Grenlandii, ale nie na kontynencie północnoamerykańskim. Więc tutaj, idąc tym takim rozumiem, rozumowania, myślę jak najbardziej o, o, moja teoria się broni.